Cześć, witam Was na kanale TylkoFotografia. Dziś kontynuacja tematu z poprzedniego odcinka, mianowicie dokończymy sobie temat matryc. W poprzednim filmie rozmawialiśmy na temat budowy matryc i omówiliśmy matryce, ale tylko matryce, które potrafią rejestrować natężenie światła, czyli są matrycami, można powiedzieć, czarno-białymi. Dziś spróbujemy do tego wszystkiego dodać kolor. Dobrze, to jak to jest wykonane? Otóż przed każdym pojedynczym pikselem, przed każdą pojedynczą fotodiodą znajduje się odpowiedni filtr, który filtruje kolory R, G i B. Tak zazwyczaj jest to wykonane. Taki filtr od nazwiska twórcy nazywa się filtrem Beyera. Dobrze, jak teraz możecie zauważyć na ekranie, najwięcej filtrów ma kolor zielony, dokładnie dwa razy więcej. Jest to, krótko mówiąc, analogia do naszego oka, w której najwięcej receptorów jest właśnie koloru zielonego. O i tutaj obraz rejestrowany przez matrycę w naszym aparacie będzie najbardziej naturalny dla nas. W naszym odczuciu będzie najbardziej naturalnym obrazem. Ok, dobra, a jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o taki pojedynczy filtr? Otóż w rzeczywistości, jeżeli chodzi o filtr barwy czerwonej, składa się z dwóch napylonych warstw, żółtej na spodzie i magenty na wierzchu. Następnie, jeżeli chodzi o piksel zielony, tak, czyli o filtr, który przepuszcza nam kolor zielony, to tutaj składa się on z dwóch warstw, żółtej i cyjanu. Zaś w przypadku koloru niebieskiego mamy cyjan i magentę. I oczywiście powoduje to pewien problem. Mianowicie umieszczenie dwóch filtrów przed pojedynczą fotodiodą powoduje, że mniej światła dociera właśnie do naszego pojedynczego piksela, do naszej pojedynczej fotodiody, w związku z czym matryca faktycznie jest mniej czuła na światło, czyli jest, można by powiedzieć, nieco ciemniejsza. Dobrze, ale jak można się pozbyć tego problemu? Otóż w bardzo prosty sposób. Zaprojektowano matrycę, która składa się z filtrów CMY, czyli krótko mówiąc wystarczy tylko jedna warstwa filtrów C, M, Y, cyan, magenta, yellow i w tym momencie mamy już dwa razy więcej koloru, który jest do naszej matrycy przepuszczany, który po prostu przychodzi do naszego pojedynczego piksela. Dobrze, jak to dokładnie tutaj wygląda? Jedynym problemem jest problem taki, że musimy te kolory przeliczyć na RGB i to praktycznie wszystko. Ale oczywiście nie jest to jedyny rodzaj, czy jedyne dwa rodzaje matryc opartych właśnie o filtry Beyera. Mamy następnie matrycę RGBE zastosowaną przez firmę Sony w swoich aparatach, w swoich smartfonach. I E jest to kolor emerald. I tutaj bardzo ważna informacja. Kolor emerald w przypadku firmy Sony jest to nic innego jak cyjan. I został ten jeden dodatkowy piksel dodany tylko i wyłącznie po to, aby lepiej rejestrować natężenie światła, ponieważ jest to również tylko i wyłącznie jedna warstwa filtru napylona przed naszym pikselem. Kolejna matryca jest to matryca RGBW. O RGB oczywiście nie muszę tłumaczyć, W to jest kolor biały, czyli jest to po prostu piksel pozbawiony żadnego filtru.
I tutaj służy to tylko i wyłącznie temu, aby po prostu lepiej rejestrować natężenie światła w przypadku tego czwartego piksela, ponieważ w każdym przypadku mówimy o tym, że filtry składają się z takich czwórek kolorów, czwórek pikseli pojedynczych. Dobra, następna bardzo ciekawa matryca to jest matryca Fujifilm Fuji EXR. Jak widać, różni się ona bardzo od pozostałych matryc. Przede wszystkim rzuca się w oczy to, że jest ona jakby pochylona o 45 stopni w stosunku do pozostałych matryc, które wcześniej Wam pokazywałem. Oczywiście tutaj możemy bardzo długi film nagrać na temat samych aparatów firmy Fuji. Są one, niektórzy uważają, że nieco lepsze, niektórzy, że nieco gorsze, ale ten temat oczywiście zostawiamy. Ostatni smaczek to jest naprawdę super matryca. Niestety ma swoje problemy. Matryca firmy Sigma, matryca Foevon. I tutaj, jak widzicie na ekranie, matryca ta składa się z trzech warstw, właściwie z trzech matryc. Każda ma tylko jeden filtr koloru R, G lub B i taka matryca doskonale rejestruje detale, doskonale radzi sobie z kolorami. Niestety główny problem jest taki, że w przypadku większych czułości tutaj mogą wystąpić problemy. To jest główna, powiedzmy, wada tej matrycy, ale poza tym jest to matryca naprawdę doskonała. Dobrze, a w jaki sposób realizowana jest właśnie zamiana tych czterech sąsiadujących pikseli na kolor? Taki proces nazywa się demozaikowaniem i w najprostszym przypadku brana jest pod uwagę właśnie czwórka, o której wcześniej wspomniałem, pikseli. Wyliczany jest z tego kolor, następnie przechodzimy do następnej czwórki, wyliczany jest z tego kolor i tak dalej, i tak dalej, zawsze biorąc pod uwagę poprzedni kolor lub kolor sąsiadujący, który został już wyliczony. Tak to wygląda, ale oczywiście rodzi to za sobą bardzo dużo problemów. Mianowicie, jeżeli na naszym zdjęciu będzie ostra krawędź, to najprawdopodobniej będziemy mieli na tej krawędzi widoczne takie charakterystyczne schodki. Dlatego obecnie w aparatach, we wszystkich programach do obróbki plików RAW stosowane są algorytmy demozaikowania bardzo zaawansowane, szczególnie z wykorzystaniem uczenia maszynowego oraz sztucznej inteligencji. I wygląda to w taki sposób, że procesor w naszym aparacie bądź algorytm w naszym programie najpierw, można by powiedzieć, ogląda to zdjęcie i znajduje konkretne obszary, które zawierają daną ostrość bądź nieostrość, tak to można nazwać. I na przykład jeżeli mamy ostrą krawędź, stosuje inny algorytm niż w przypadku na przykład nieba, które jest raczej gładkie i co najwyżej znajdują się tam tylko białe chmury, które również są raczej takie bardzo delikatne, jeżeli chodzi o samą ostrość. Tak samo w przypadku liści i tak dalej, i tak dalej. Także tu oczywiście jest to tajemnica producentów, ale prawda jest taka, że jest to w bardzo zaawansowany sposób wyliczane, że jest to w bardzo zaawansowany sposób demozaikowane. Dobrze, także to tutaj mamy już praktycznie wszystko, jeżeli chodzi o kolor i nasze matryce w naszych aparatach. Mam nadzieję, że film, a właściwie seria tych dwóch filmów na temat matryc Wam się spodobała. Jeżeli tak, dajcie konkretnie kciuka w górę oraz nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. To już wszystko. Spotkamy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!